Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w piątym odcinku z naszej e, nowej serii. Znaczy dobra, jak piąty odcinek to nie taka nowa, ale dla mnie nowa, bo ja to nagrywam trochę wcześniej niż wrzucam. E, no. I w sensie, tak żeby dla jasności, to jest seria sto Baby Challenge, tak jak macie napisane w tytule. I e, tak. O Jezus, strasznie sobie, weź to złóż. Poza tym weź ty ubierz się. I dalej nie skasowałam tych stroi. Wiem, zdaję sobie sprawę, nie krzyczcie na mnie. Pamiętam. Nie, no dobra, tak naprawdę to nie pamiętałam, dlatego tego nie zrobiłam. Ale w końcu to zrobię, w końcu sobie przypomnę po odcinku. Hmm, miałam skasować te stroje. Ale ja tak mam, że pięćdziesiąt lat coś robię często. Okej. No może jeszcze jeden obraz. Weź prysznic oraz zjedz coś. I jednak nie. Najpierw, ja nie wiem, czy on chce uwagi czy tego, więc zrób tak. Rozmnóż żabę. Sprzedaj żabę. No nie, przecież... Czy ty w ogóle słuchasz, co ja do ciebie mówię? Czy ty w ogóle... Tragedia z tobą jest po prostu. A, dobra, ubrałaś się w to. To nieważne. Bo tamten strój generalnie był ładny, no tylko, że się zrobiło takie dziwne coś, e, które nie jest fajne. No i co? Przecież to nie moja wina, nie? Nie wiedziałam, że tak będzie i nie wiem, czego to jest wina, bo czasami się tak robi, czasami nie i w sumie nie wiem. Czasami moim simom, czasami jakimś yy, losowym. I naprawdę nie mam pojęcia, z czego to wynika i co z tym zrobić. Nie nazwałabym tego neutralnością emocji, bo strasznie jej skaczą emocje, no ale no, nie wiem, jak uważasz, gro. Introwertyk też nie, bo przecież e, z tego co kojarzę, dzisiaj rano spotkaliśmy Jeffrey'a i e, będziemy mieć dziecko. Nie wiem, czy pamiętasz, gro. A poza tym, czy introwertyka przypadkiem nie dostaliśmy wcześniej? Ta gra czasami totalnie nie ma sensu.
Mam wrażenie, że to dziecko strasznie dużo płacze. W sensie e, nie jest tak, że dawno nie miałam dziecka w Simsach, bo na jakichś tam moich save'ach się zdarzało, ale on jakiś taki strasznie płaczliwy jest. Nie, w sensie ciągle płacze. To w ogóle jak ona dziwnie idzie, w sensie tak... Mam wrażenie, że tak jak jakiś, <laughs> jaki, nie wiem, facet taki, co chodzi na siłownię, wiecie, taki mięśniak jakiś, tak mi się to kojarzy. Tak, tak, tak naturalnie, nie mówię, że każdy, kto chodzi na siłownię, tak chodzi, ale... Yy, nie wiem, jakoś tak <laughs> dziwnie szło, no w każdym razie. I co ty chcesz? A, już. E, dobra, nie wiem, namaluj obraz. Ja ogarnę tutaj to, co masz, wszystko. Oj, nie. Chwila, bo tu się w ogóle... Co, co się dzieje? Co ja robię? Kołysz. I nakarm. I sprzedaj. Oraz rozłóż łóżko. I w sumie przed spaniem wypadałoby się wykąpać. Przynajmniej, nie wiem, ja tak zazwyczaj robię. Prawda, jesteś czysta, ale tak dla zasady. A, chcesz jeszcze obraz? O, to jak chcesz. I masz zamiar dostać za to punkty. Dobra. Jak nie masz zamiar za to dostać punktów. A to się nie gazi, bo... Nie wiem. Coś dziecko spało wtedy. Jak to patrzyłam, więc nie wiem. I zaraz, no właśnie. Nie wiem, może to ze mną coś jest nie tak. W sumie dawno nie miałam takiego malutkiego dziecka w domu. E, znaczy dawno jak dawno, nie że często, kiedyś miałam. No ale jakby mam młodszą siostrę, więc jakieś trzy lata temu, trzy i pół.
Bo teraz w sumie to takie nie jest. Jakby... Hmm. Może nie od razu tak, że ee, zupełnie nie płaczę, bo jednak jest dzieckiem. No, a dzieciom się to zdarza. Ale jakby w nocy raczej nie. W sensie, z tego co mi wiadomo, to w nocy raczej się nie budzi. Jak już to w ciągu dnia płaczę, że nie wiem, chcę jeść albo chcę kakao. Ale tak to raczej w nocy się nie budzi. Ja przynajmniej ja tego nie słyszę. Ale to może być to dlatego, że ja w nocy się nie budzę. Ktoś mógłby, nie wiem, się włamać i yy, stać nade mną, chuchać mi w twarz, ja prawdopodobnie się nie obudzę. Yy, ale z drugiej strony jestem taką osobą, że jak ja sobie powiem, że no dobra, muszę się jutro obudzić o siódmej, to obudzę się o siódmej albo nawet trochę przed. Więc nie jestem takim totalnym leniem. Znaczy nie, leniem to jestem, ale jakby jak sobie mówię, że muszę wstać, to wstanę. Yy, przynajmniej obudzę się, z tym wstaniem już jest problem czasami. Ale na przykład jak wiem, że mam szkołę, to wtedy już yy, serio wstaję. Yy, chociaż kitłaszę się w łóżku z pięć minut, ale w końcu udaje mi się osiągnąć cel i jednak idę do szkoły. W ogóle to taka ciekawostka, ale nigdy w życiu... Dobra, e, tak sformułuję myśl, żeby trochę nie mia- że trochę nie będzie miała sensu, ale nigdy w życiu nie spóźniłam się do szkoły, oprócz ostatniego dnia ostatniej klasy <laughs> podstawówki. Serio, ostatniego dnia w ósmej klasie się spóźniłam. E, I to serio, jakby i tak nic mi, nic nie dostałam, żadnej, e, żadnej, nie wiem, jedynki czy coś takiego, bo jakby nic totalnie nie robiliśmy tamtego dnia i przyszliśmy do szkoły tylko dlatego, że my jakby my uczniowie potrzebowaliśmy e, trochę czasu na zrobienie prezentów dla nauczycieli, które dawaliśmy im na koniec roku szkolnego. E, <laughs> więc jakby teoretycznie się spóźniłam, ale tak naprawdę no to nic z tego nie wynikło. Bo po pierwsze, e, spóźniłam się tylko dwie minuty. W sensie, serio. E, po drugie, nauczyciela <laughs> nawet nie było w klasie, więc ja przyszłam, a tam pusto i miałam takie, a, no, okej. Ale najlepsze to, że ja wiedziałam, że nic nie będziemy robić, że jak się spóźnię, to nic się nie stanie. I ja to wiedziałam i myślałam o tym, ale jednak się stresowałam, że ojej, a co się stanie, jak się spóźnię? Przecież będę już, będzie na mnie na pewno pani zła, coś tam. Yy, ale jakby nic się nie stało.
Więc generalnie nie polecam się spóźniać, jak są normalne lekcje. Yy, ja nienawidzę się spóźniać i ja zawsze byłam w szkole tak koło... To, to serio, od pierwszej klasy jestem w szkole tak koło siódmej trzydzieści, a lekcje się zaczynają o ósmej piętnaście. W sensie w podstawówce mojej się zaczynało o ósmej piętnaście. Ja zawsze byłam siódma trzydzieści, więc jakby miałam spory zapas czasu, wiesz, e, wiecie, jakby, <laughs> że na spokojnie tutaj e, mogłam. E, generalnie z drugiej strony to nie jest tak dobre przychodzić tak strasznie wcześnie, dlatego że przez to, że ja wiedziałam, że przychodzę wcześniej codziennie, e, to na przykład e, stwierdzałam sobie wieczorem, hmm, nie zrobię pracy domowej, zrobię ją rano. E, I to nie jest najlepsze podejście, bo czasami się okazywało, że ta praca domowa jest jednak większa niż myślałam i e, wtedy miałam problem. Albo bo, y, trudniejsza, no i wtedy średnio. No. Ale w ogóle powiem wam, że teraz e, już się sierpień kończy i strasznie się stresuję pójściem do liceum, w sensie, bo po pierwsze, ja jestem, e, nie wiem jak to nazwać, ale ja strasznie się wstydzę ludzi. Po prostu ja boję się otworzyć drzwi kurierowi, jak przyniósł jakąś paczkę. Naprawdę. Jestem po prostu z tym tragiczna i ja to wiem. I wszyscy mi to mówią ciągle, ale ja po prostu nie potrafię. Nie... Jakby powiedzieć, jestem introwertykiem. W sensie, jak kogoś znam, tak jakby bardzo blisko, na przykład moją najlepszą przyjaciółkę albo, nie wiem, moją mamę, to mogę gadać i gadać i gadać i po prostu się nie zamykam. Co? Eee, to było dziwne. Eee, I teraz zgubiłam wątek, o czym mówiłam. A, że mogę gadać, gadać, gadać i się nie zamykam, ale jakoś nie znam. E, po pierwsze, to sama nie podejdę i się nie przywitam, ktoś musi do mnie podejść. E, ale generalnie wynika to z tego, przynajmniej tak mi się wydaje, w sumie nie wiem, nie jestem pewna tego, ale wydaje mi się, że to wynika z tego, że ja się po prostu boję, że ludzie mnie nie zaakceptują jakby przez coś, stwierdzą, że nie wiem, jestem brzydka i nie chcą się ze mną przyjaźnić, albo coś tam yy, i będą mi dokuczać albo coś, więc yy, nie wiem czemu, ale jakoś podświadomie stwierdziłam, że lepszym sposobem jest po prostu yy, nie jakby poznawanie ludzi, bo jak nie poznaję, to nie mogą mnie nie lubić, co nie jest prawdą, bo zdarza się, że ktoś kogoś na przykład gnębi w szkole, dokucza mu i w ogóle nie znając go tak naprawdę, więc... Ale jakoś tak mam wrażenie, że o to, że o to może chodzić.
A czemu się cztery zrobiło, to nie? To dziwne. Dobra, nieważne. Mm. Czy to zjadłaś? To właśnie jasne, że nie zjadłaś. Dlaczego miałabyś? Mm. No. I szczerze mówiąc, ja nawet nie potrzebuję, żeby powiedzmy cała klasa mnie lubiła. Bo cała szkoła czy cokolwiek. Ale chciałabym mieć przynajmniej jedną taką koleżankę, z którą mogę sobie pogadać. W sensie... Bo ja w sumie nie bardzo potrzebuję kontaktów z ludźmi. W sensie, serio, jak wszyscy mówili, że e, to w ogóle jest tragedia, ta pandemia, że nauczanie zdalne, jak się nikogo nie spotyka, to jest tragedia, to mi to zupełnie nie przeszkadzało. Zaczęło mi, e, przeszkadzało mi tylko to, nie, że kolegów nie widzę, tylko że w tym pierwszym lockdownie, w, co był w marcu, to, że e, nie widziałam przez jakieś e, trzy miesiące mojego taty. E, I to mi przeszkadzało, ale wcale nie to, że nie widziałam kolegów. W sumie to jakoś, nie wiem, wystarczyło mi, że ich widzę na e, komputerze. W sensie na lekcji, nie? Ale tak to naprawdę mi nie przeszkadza to. Z, z tym, że po prostu jakbym, wiesz, w, wiecie, miała cały dzień być po prostu w szkole i z nikim jakby nie mieć takiego kontaktu, żeby sobie pogadać. Eee, I to by na przykład trwało cztery lata, no bo tyle trwa liceum. Eee, to bym po prostu nie dała rady, bo e, no nie wiem, wydaje mi się, że musiałabym się wtedy codziennie spotykać z moimi przyjaciółmi ze starej szkoły, a to już byłaby przesada, bo jest coś takiego jak też nauka i po prostu... Więc mam nadzieję, że z kimś się polubię, a jak nie, to będę miała problem. Aczkolwiek nie będzie tak tragicznie, bo ja pójdę do klasy C, a bodajże w klasie D chyba będzie koleżanka z mojej starej szkoły, z której w sumie nie, nie byłyśmy jakby jakimiś psi, psiapsiłami, nie? Ale jakby czasami spoko sobie tam trochę gadałyśmy, więc nie będzie aż tak tragicznie. Tak mi się wydaje przynajmniej. No. Dobra. Będę już kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że podobał wam się. Myślę, że w następnym już urodzimy. E, a póki co na, to na tyle. E, yy, nie wiem, czy to już powiedziałam, więc powiem jeszcze raz. E, na wypadek. E, jeśli wam się podobał ten odcinek, zostawcie oczywiście łapki w górę i subskrypcję. A na dzisiaj to na tyle, tak więc trzymajcie się, no i cześć!